My o tym marzymy.
No dobrze, no jak chcecie, no to, to, to możecie iść. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Jeszcze zapytam wujka.
Nie no coś ty, ciociu, z wujkiem to w ogóle nie warto rozmawiać. On się kompletnie nie zna na takich sprawach.
Właśnie. A Zresztą co go to obchodzi? To jest na 18, więc o 22 byłybyśmy w domu. No prosimy, niech się ciocia zgodzi. Będziemy grzeczne, będziemy tam piły tylko kole. Prosimy.
No dobrze, no właściwie to czemu nie? Ale wiecie co, ja bym w życiu nie przypuszczała, że może wam na czymś takim aż tak bardzo zależeć.
Ciociu, to jest debeściarska impreza. Większość ludzi dałoby sobie rękę uciąć, żeby tam być.
To jest normalnie więcej niż jakby nam ciocia załatwiła, nie wiem, występ w serialu. Po prostu maks, naprawdę.
No, będę musiała porozmawiać z nimi o hierarchii wartości, bo naprawdę nie wiem, co się tutaj dzieje.
To myślę sobie, a co ja do obcych jadę, żeby dzwonić i uprzedzać? Toż pani Aluśka poprzednio mówiła, że o każdej porze rada będzie, tak?
No, by, może rzeczywiście wyraziłam się tak niefor... <laughs> No, a, a przepraszam, y, czemu zawdzięczamy tym razem pańską wizytę?
A bo najgorzej to zamknąć się w sobie, na świat nie patrzeć i postępu nie widzieć. Jak w samochodach postęp jest, w komputerach różnych i wszędzie, to i w rolnictwie postęp być musi. Dobrze mówię?
No, pewno, że dobrze, Lesiu.
Pana Jędrule pytam. Mam rację? No, tak i ja pomyślałem i sąsiada naszego jeszcze przekonałem.
A którego? Zwinka czy Macierzczyka starego?
Zwinka, bo u niego szopa sposobna jest.
Ech, Zwinka to dobrze podlać, to do wszystkiego przekonać da się.
No i dobrze, znaczy głowę otwartą ma.
Yy, Panie Lesio, yy, może pan wreszcie powie, do czego go pan przekonałeś, to wtedy my będziemy wiedzieli, o co chodzi.
No ale już mówię, mówię, tylko po kolei. No bo tak, szopa u niego jest, nawet elektryka doprowadzona, a chyba z piąty rok już pusta stoi.
A bo on w tej szopie to z zięciem traktory naprawiać miał. Ale jak raz szopę skończył, to córka jego, męża swojego z poczty przyłapała. No to Zwinek zięcia kosą popieścił. No i z tego wszystkiego to córka, y, jak mąż jej ze szpitala wyszedł, a ona z nim pogodziła się, no to do Włodawy z nim wyjechała. No, bo zięć powiedział, że dopóki u Zwinka kosa jest, to on progu jego nie przystąpi.
No i?
No i nie przestąpił. A Zwinek z szopą jak głupi został, bo to jego zięć na traktorach się zna, a nie on.